Witam serdecznie. Dzisiejszy odcinek poświęcę wykonaniu tynków cementowo-wapiennych. Jest to już druga robota na budowie po montażu okien, którą zlecę dla firmy. pięćset piętnaście metrów kwadratowych tynków to trochę za dużo jak dla jednej osoby. A poza tym trzeba mieć specjalistyczny agregat oraz narzędzia. Dlaczego wybrałem tynki cementowo-wapienne? Dlatego, że cechują się trwałością i uniwersalnością. Mieszanki te są solidne, paroprzepuszczalne, niepalne i plastyczne, dzięki czemu można aplikować je na wiele rodzajów powierzchni. Co więcej, dzięki swej wodoodpornej strukturze doskonale sprawdzają się również w pomieszczeniach szczególnie narażonych na wilgoć, takich jak łazienki. Gospodarka wilgocią tynków cementowo-wapiennych nie ogranicza się jedynie do ochrony przed grzybami i pleśnią. Gdy powietrze staje się zbyt suche, tynk oddaje zgromadzoną wilgoć, nawilżając pomieszczenie. Zobaczcie tutaj zapotrzebowanie materiałowe na wykonanie całości tynków wewnętrznych. A teraz zapraszam na filmy.
Dzień dobry, witam. Pierwszy, pierwszy etap prac tynkarskich jest już wykonany. Firma przez jeden dzień wykonała zabezpieczenie okien, plus tutaj na ściany i na sufit został rzucony tak zwany szpric, czyli specjalna taka masa, która będzie powodowała to, że później tynk będzie się łatwiej do ścian przyklejał, będzie trwalszy. Zobaczcie, tak to wygląda. Jest to taka chropowata warstwa, dość mocna. No i jutro przyjeżdża ekipa kontynuować pracę, więc pięć dni i z tego, co mi szef obiecał, ma być już wykonane całość na gotowo. Na razie to strasznie tak wygląda wszystko, jak normalnie gdzieś, nie wiem, jak w jakiejś piwnicy. Ale to wiadomo, okna troszeczkę mniejszy dopływ światła mają, no i ten szary kolor tak trochę negatywnie wpływa na, na atmosferę wewnątrz pomieszczeń. No ale później to na, na to wszystko pójdzie, jak już będzie zrobiony tynk ładny kolor biały, więc to wszystko znowu nabierze blasku. To tyle. Koniec. Zakończenie prac, jak będzie, zrobię już całość tutaj, opis, omówienie, jak to zostało wykonane.
No i tynki mam zrobione. Cała operacja trwała z nałożeniem szpricu sześć dni. Także sześć dni firma uwinęła się z całością, łącznie z sufitami. Także pełna profeska. Jak wygląda tynk z bliska? Tynk lekki, dwadzieścia, Baumit M P I dwadzieścia pięć L, tak to wygląda. Jest naprawdę gładki, fajny. Wydaje mi się, że nic tutaj więcej nie trzeba kombinować. Jakaś dobra farba na to i sprawa jest zamknięta. Jak oceniam jakość wykonania prac? Oceniam na ocenę naprawdę rewelacja. Nie spodziewałem się, że można na tak dużych powierzchniach wyprowadzać tak, tak równe i idealne płaszczyzny. Także mogę firmę spokojnie polecić. Jakby ktoś kiedyś szukał sprawdzonej firmy z doświadczeniem, bo to firma z doświadczeniem, to podam nazwisko właściciela, to jest pan Krzysztof Łaniocha, firma z Mściszowa. Wydaje mi się, że jakbym musiał drugi raz jakąkolwiek inwestycję, budowę robić, to zdecydowanie wziąłbym jeszcze raz tą firmę. Zobaczcie tutaj wszystkie te kurcze kąty, wszystko świetnie jest wyprowadzone. Narożniki przy oknach super elegancko obrobione. Tutaj później tą, e, tą listewkę się zrywa, ale ja na razie jeszcze tego nie będę zrywał, chcę to dopiero pomalować, tak żeby było pomalowane, dopiero później tą osłonkę zdejmę. Także jeszcze raz powtarzam, mega jestem zadowolony. Yy. No i co? Teraz suszę wszystko, okna na oścież pootwierane. Suszę całość. Korzystam jeszcze tutaj z temperatury, która jest na dworze, a mamy około siedmiu stopni. Powiem szczerze, że bardzo dobrym, e, dobrą sytuacją jest to, że, że te tynki sobie powoli schną, tak? E, nie stosuję tutaj żadnego piecyka, ogrzewania, na, nagrzewnic i innych rzeczy. Po prostu one dojrzewają swoim tempem, tak? Tak jak to jest książkowo, cement musi, musi się związać, woda musi odparować, także to wszystko tutaj jest potrzebne, żeby, żeby to później było trwałe. Nic na, na szybko, żeby nic nie popękało. Tak to wygląda. Górę też mam zrobioną. Zobaczcie, ta ściana tutaj. Duża ściana. Super, wszystko powyprowadzane. No i oczywiście tak jak chciałem, mam już tutaj uchwyty na, na schody porobione. No i góra. O, tutaj miejsce na rekuperację. Teraz jestem w trakcie właśnie wyceny rekuperacji, więc yy, najprawdopodobniej w tym tygodniu będę już miał yy, wycenę całości osprzętu. No ale zobaczcie, jak komin fajnie jest otynkowany. No to mi się podoba. Pyk, kominek tutaj fajnie mi się zazębiło z X P S-em, który jest naklejony na tą część, która wystaje poza, e, poza budynek, więc no super, no co, mogę tylko, tylko się cieszyć. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o użytkowanie tych tynków w późniejszym czasie, też będę tak zadowolony jak na tym etapie teraz. Wydaje mi się, że tynk cementowo-wapienny jest, jest chyba bardziej taki naturalny, bardziej praktyczny niż te tynki e, gipsowe. Jest to tynk twardy, trwały, odporny na jakieś tam uderzenia mechaniczne. No na pewno nie będzie taki gładki jak gipsowy, no ale mi na tej gładkości aż tak nie zależy. Teraz okazuje się, że przychodzi moda na, na te tynki tradycyjne, bardziej chropowate. No a ja to poszedłem też, też w tym kierunku. No i zobaczcie, te zabudowy, które porobiłem z płyt O S B, też mam ładnie otynkowane. Tutaj akurat będzie pod tą zabudową idzie rura od gruntowego wymiennika ciepła. Idzie na górę, tam gdzie będę miał rekuperację. Także w kotłowni tutaj mnóstwo kabli. To wszystko teraz pójdzie do rozdzielnicy elektroni-, elektrycznej i na tym tutaj etapie już będzie elektryka zrobiona. Oczywiście od góry pójdą jeszcze przewody, które idą na piętro. No, tak wygląda komin. Tutaj komin sobie już powybijałem. Oczywiście miałem to wszystko zaślepione styropianem, ale powybijałem z tego względu, że tu fajny jest wyciąg powietrza, także dodatkowo mi to pomaga w wysychaniu tych moich, moich tynków.
Część już, część już tutaj jakiś tam włączniczków sobie porobiłem, żeby do pracy mieć, czyli na krótko połączyłem sobie z, z prądem, żeby mieć oświetlenie wieczorem. No tutaj te wąsy, które widzicie, to wystają już po tynkowaniu. Tutaj trzeba będzie powybijać dziurki, żeby, żeby dojść do kolejnych puszek. Widać, ta puszka jest tutaj osadzona jakieś zero przecinek osiem centymetra tynku, może nawet trochę mniej, pół centymetra, różnie to bywa. No. Dobrze, teraz następny etap, który będę robił, to robię ścianki działowe na strychu, znaczy na strychu, na poddaszu. E, przygotuję sobie e, wszystkie materiały, które będą mi do, potrzebne do, do wykonania tego. No i, i tyle.